Po co mi te kaski? I to w dodatku dwa? No, dla mnie to jest tylko rekwizyt. Ale dla Ciebie może być to Twoja rzeczywistość. Jeśli wybierzesz się 30 maja na 16 już Dialog Możliwości. Tym razem w niestandardowym miejscu, bo w kopalni, pod ziemią, 320 metrów pod. I w takim kasku będziesz mógł lub mogła posłuchać ciekawych, inspirujących prelekcji, poznać ciekawe osoby, zgłębić Twoją sieć kontaktów. Dlatego serdecznie zapraszam Cię. Więcej informacji w poście albo pod linkiem. Zapomniałabym o jednej ważnej rzeczy. Jeśli skorzystasz z mojego kodu zniżkowego, to bilet będziesz mieć w niższej cenie. Dlatego wpisz kod Marzena i wtedy będzie wejściówka taniej, a atrakcje tak samo dobre jak w pełnej cenie.